Witajcie w dzisiejszym odcinku. Naprawdę nie wierzę, nie wierzcie, możecie wierzyć albo nie, ale od tej osoby dostałam V I P a i kilka pozder oraz prezent z listy. Wygrałam u niej konkurs, no ale i tak dziękuję, Jezus. No i tutaj w sumie nie, to nie był ten artbook. Mm, mogę wam pokazać w sumie, że wygrałam. No chyba już usunęła tamten artbook. O, ale, ale tutaj e, wygrała Emma dwa trzy dwa. Gratulacje. Dziękuję wszystkim za wzięcie y, udziału. No, Love It jest w sumie. Y, I jejku dziękuję. Oczywiście musiałam podziękować, tak samo pisałam do niej. Mm, mogę wam pokazać. Hej, wylosowałam cię na V I P-ka i pozdra, gratulacje. Pozdro przyjaciel, będziemy w tym samym czasie aktywne. No i teraz byliśmy przed chwilą, niestety nie zdążyłam nagrać, ale no naprawdę. Jejku, serio, dziękuję. Wow, nie wierzę, jestem aktywna. Serduszko, no serduszko moje i serduszko. Kupiłam też dodatkowo kilka rzeczy z listy. Jeju, Jezu, dziękuję i serduszka miliardy. Możemy otworzyć jeszcze te prezenty z listy. W sumie co ja tutaj miałam? Już, już mam w sumie bardzo mało rzeczy z listy. A ona kupiła mi w sumie prawie całe, całą, całe dwie strony, więc otworzymy sobie. I są te spodnie piękne, tatuażyk, o, y, rzęsy tutaj. I tutaj jeszcze dwa prezenciki, którym jest to y, y, i to, chociaż w sumie na razie to nie pasuje, więc ja muszę się tutaj przebrać. Ale naprawdę dziękuję Ci, jesteś, nie wiem, że ja cokolwiek wygrałam. Jeszcze te włoski mi dała. Y, więc naprawdę ja nigdy nie myślałam, że mam jakieś szczęście, jakiegoś farta, no a tutaj nie, nie chcę się przechwalać jeszcze, bo wiecie, no ale hmm, przepraszam, jak kogoś uraziłam, że może ktoś pomyślał, że jestem y, jakoś przechwalam się czy coś, no ale ja nie chcę, nie chciałam, więc wybaczcie mi, ale ja nie chciałam, więc no. Możecie się gniewać, możecie nie. No ale dobra. Co jeszcze dała? Coś, co naprawdę system rozwala. To ładowanie V I P. W ogóle Nie, to to nie działa na, na zamknięte jakby ten trik. <clears throat> Niestety. Ale naprawdę nie wiem, czy otworzę to teraz, czy kiedy. Naprawdę, Jezu, dziękuję Ci. Jesteś, nie wiem, ja nie wiedziałam, że mam takiego farta w życiu. Nie no, naprawdę. Jeszcze sobie zmienimy zwierzaka, a na razie nie będę otwierać. W sumie, no bo po co? Na razie chcę sobie tutaj zostawić. Może jak będzie tydzień unikatów, to trochę sobie pokupię. Chociaż oczywiście nie chcę, ale nie wiem, może coś za niedługo będzie. Oczywiście chciałabym jakieś tam unikaty, ale mam nadzieję, że te, które już były. Bo nie chcę tych, które dopiero będą, bo to... Aha, i mi się M S P zlagowało, czyli super. No naprawdę, ten odcinek, przepraszam, że jest taki krótki i bez montowania, no ale za niedługo wyjeżdżam, no i w sumie dziękuję. Dziękuję za to wszystko. Yy, Misiu jeden dziewięć siedem dwa. Tutaj jedno serduszko napiszemy, a ja już się chyba w sumie z wami żegnam i do zobaczenia.